Grupa młodzieży z Nyskiego Gimnazjum nr 1 zajęła drugie miejsce w Polsce w ramach projektu Odyseja Umysłu realizowanego przez Fundację Odyssey of the Mind. Celem konkursu jest rozwój zdolności twórczych, jakie posiada każdy młody człowiek. Uczestnicy uczą się kreatywnego i krytycznego myślenia, angażując się w proces twórczego rozwiązywania problemów. 14 marca we Wrocławiu odbyły się eliminacje regionalne Odysei Umysłu, w których wzięły udział dwie drużyny reprezentujące Gimnazjum nr 1 w Nysie. Obie drużyny dotarły do finału ogólnopolskiego odbywającego się jak co roku w Gdańsku. Wzięło w nim udział ponad 120 drużyn z całej Polski, które podczas dwudniowych potyczek walczyły o możliwość wzięcia udziału w finałach światowych odbywających się w Stanach Zjednoczonych. Obie drużyny z Nysy dały z siebie wszystko, ale do amerykańskiego etapu zakwalifikowała się młodsza grupa, zdobywając tytuł wicemistrza Polski w swojej kategorii.
Mamy dwie drużyny, tak? Obie osiągnęły pewien sukces, bo dostały się do finału ogólnopolskiego Odysei Umysłu. No a jedna drużyna podczas finału zdobyła drugie miejsce w swojej kategorii, czyli wicemistrzostwo Polski, no i jedzie na finały światowe, gdzie będzie reprezentować nasz kraj.
Uczniowie mieli do rozwiązania tzw. problem długoterminowy, do którego przygotowywali się w szkole, ale decydujące dla wyników było spontaniczne zadanie, jakie otrzymali już w trakcie konkursu.
Najpierw przez wiele miesięcy przygotowujemy się do problemu długoterminowego. Musimy zmieścić się w 8 minutach i przedstawić jakiś problem. Jak to przedstawienie to musi być kreatywne, są uściślenia, to wszystko trzeba się do tego dostosować. I jest też problem spontaniczny, o którym dowiadujemy się dopiero tam i mamy na przykład 2 minuty na przygotowanie i 5 minut na przedstawienie rozwiązania.
Decydujące są kreatywność, pomysłowość, błyskotliwość i lotny umysł. A z jakimi zadaniami musieli się zmierzyć nyscy gimnazjaliści?
No to tak, ten długoterminowy to musieliśmy przedstawić najpierw prolog, mit o puszce Pandory, a potem przedstawić grę wideo, w której główny bohater pokonuje 3 nieszczęścia i na końcu uwalnia nadzieję w świat. To musiała być gra, musieliśmy to teatralnie przedstawić, to przedstawienie i musieliśmy wszystko, sami scenariusz napisać, wszystkie rekwizyty, wszystkie kostiumy, wszystko musieliśmy zrobić sami, bez pomocy z zewnątrz.
Finały światowe odbędą się w przedostatnim tygodniu maja na renomowanym Uniwersytecie Stanowym w Michigan. Przed naszymi Odyseuszami zatem sporo pracy.
Tak, z Azji bardzo mocne drużyny, Chiny, Japonia, z Europy Niemcy, Francja, Szwecja, Norwegia, większość Stanów Zjednoczonych.
Spotka się tam bardzo, bardzo duża mieszanka ludzi różnych wyznań, kultur i narodowości.
Gimnazjalistów czekają teraz nie tylko trudne przygotowania do konkursu w Stanach Zjednoczonych, młodzi bystrzacy będą musieli sami zdobyć pieniądze na wylot za ocean.
No przed nami Stany Zjednoczone. Musimy zbierać teraz pieniędzy, bo jest ich trochę dużo. Musimy sami pokryć te wszystkie koszty.
Jaka kwota jest wam potrzebna na wyjazd?
No tak, około 30 tysięcy wyjdzie. 40. No około. 40.
Jak zamierzacie pozyskać takie pieniądze?
No dzisiaj zwróciliśmy się do burmistrza o pomoc finansową, ale jeszcze chcemy się do różnych firm. Jeszcze dokładnie nie wiemy jakich, ale myślimy nad tym.
Naszym Odyseuszom życzymy powodzenia zarówno w zbieraniu funduszy na wyjazd, jak i w rozwiązywaniu złożonych problemów podczas finałów w Stanach Zjednoczonych. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości we wtorek 21 kwietnia. Do zobaczenia!